Ósmej kadencji Rady Miejskiej w Sierakowie. Witam wszystkich Państwa jeszcze raz, przybyłych i uczestniczących w trybie zdalnym, ponieważ dzisiejsza sesja ma tryb hybrydowy. Czterech radnych, czworo radnych uczestniczy w sesji zdalnie. Chcę powiedzieć tylko, że zgodnie z przepisami RODO, że przebieg sesji jest transmitowany w internecie i o, o obowiązujących przepisach RODO. Stwierdzam, że na ogólną liczbę piętnastu radnych w obradach uczestniczy trzynastu radnych, w związku z czym Rada jest zdolna do podejmowania prawomocnych uchwał. Przedstawię przewidziany na dzisiaj porządek obrad. W punkcie pierwszym otwarcie obrad sesji, stwierdzenie jej prawomocności. W punkcie drugim uwagi, uchwalenie porządku obrad. W punkcie trzecim podjęcie uchwały w sprawie uchwała zmieniająca uchwałę numer trzydzieści osiem przez dwieście osiemdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia jeden z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. W punkcie czwartym przyjęcie protokołu poprzedniej sesji. W punkcie piątym zakończenie obrad. Czy Państwo radni chcą wnieść jakieś uwagi lub wniosek o uzupełnienie przedstawionego porządku obrad? Jeśli nie ma, w takim razie przejdźmy do głosowania. Może najpierw zacznijmy od Państwa uczestniczących zdalnie. Czy za przyjęciem porządku obrad jest pan radny Sebastian Tobułka?
Tak, jestem.
Dziękuję. Pan radny Sebastian Szychowiak?
Jestem za.
Pani radna Lidia Kaczmarek?
Jestem za.
Dziękuję. I pan radny Hubert Mikołajczak.
Tak, jestem za.
Dziękuję uprzejmie. Państwo radni uczestniczący na salę, kto jest za przyjęciem przedstawionego porządku, proszę o podniesienie ręki. Yy, Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Yy, Proszę Państwa, przechodzimy do następnego punktu. Yy, Punkt trzeci porządku. Yy, Podjęcie uchwały. I tak, uchwała zmieniająca uchwałę numer trzydzieści osiem przez trzydzieści osiem, dobrze, przez dwieście osiemdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia jeden z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nowa uchwała o numerze pięćdziesiąt jeden łamane przez trzysta trzydzieści pięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Sierakowie z dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmienia wyżej wymienioną uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Podano podstawę prawną. Bardzo proszę, Panie Burmistrzu, Pani Skarbnik o przedstawienie zmian proponowanych w uchwale budżetowej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt zmieniający budżet gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok przewiduje zwiększenie dochodów o kwotę trzy miliony czterdzieści cztery tysiące sto osiemnaście złotych i sześćdziesiąt groszy z tytułu otrzymania z tytułu środków na Fundusz Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na wypłatę dodatku węglowego, kwota milion czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące sto pięćdziesiąt pięć złotych. Jest to kwota na podstawie zaktualizowanego zapotrzebowania. Ustanowienie dochodów bieżących ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na wypłatę dodatku dla gospodarstw domowych, również na podstawie zaktualizowanego zapotrzebowania, kwota milion pięćset sześćdziesiąt tysięcy sześćset złotych oraz ustanowienie dochodów bieżących ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na wypłatę dodatku dla, dodatku dla podmiotów wrażliwych, również na podstawie zaktualizowanego zapotrzebowania. Jest to zwiększenie o kwotę dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt groszy. Po stronie wydatków y, dokonuje się następujących zmian. W rozdziale siedem pięć siedem zero dwa obsługa papierów wartościowych, kredytów i pożyczek oraz innych zobowiązań J S P zaliczanych do tytułu dłużnego, kredyty, pożyczki, zmniejszenie wydatków bieżących na prowizje i inne koszty obsługi zadłużenia, kwota dziesięć tysięcy złotych. W rozdziale siedem pięć siedem zero cztery rozliczenia z tytułu poręczeń i gwarancji udzielonych przez Skarb Państwa oraz jednostkę samorządu terytorialnego, zmniejszenie wydatków bieżących na, zabe-, na zabezpieczenie poręczenia pożyczki dla O S P Chorzępowo zaciągniętej na zakup samochodu pożarniczego w związku ze spłatą wszystkich rat przypadających na bieżący rok, kwota dziewiętnaście tysięcy czterysta dziesięć. W rozdziale siedem pięć osiem osiemnaście rezerwy ogólne i celowe. Zwiększenie rezerwy budżetowej ogólnej o kwotę sto dwadzieścia trzy tysiące osiemset dziesięć złotych oraz częściowe rozwiązanie zbędnej rezerwy celowej na zwiększenie wynagrodzeń spowodowane wypłatą nagród jubileuszowych, odpraw emerytalnych i odpraw w związku z przejściem na rentę z tytułu niezdolności do pracy, zmniejszenie o kwotę sto siedemdziesiąt trzy tysiące. W rozdziale osiemset pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć pozostała działalność, zwiększenie wydatków bieżących na wypłatę dodatku węglowego wraz z kosztami obsługi tego zadania o kwotę milion czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące sto pięćdziesiąt pięć złotych, ustanowienie wydatków bieżących na wypłatę dodatku dla gospodarstw domowych wraz z kosztami obsługi tego zadania, kwota milion pięćset sześćdziesiąt tysięcy sześćset złotych oraz ustanowienie wydatków bieżących na wypłatę dodatku dla podmiotów wrażliwych wraz z kosztami obsługi tego, y, zadania.
Kwota dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt groszy. W rozdziale osiemset pięćdziesiąt cztery dziesięć internaty i bursy szkolne zwiększenie wydatków na funkcjonowanie internatu przy zespole szkół na wynagrodzenia osobowe, kwota osiemnaście tysięcy sześćset złotych oraz w rozdziale dziewięćset piętnaście oświetlenie ulic, placów i dróg zwiększenie wydatków na oświetlenie ulic, kwota sześćdziesiąt tysięcy złotych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni mają jakieś pytania, uwagi dotyczące treści omawianej uchwały? Państwo zdalnie nie widzę na sali. W takim razie proszę przygotować y, tablety do głosowania. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą numer, numer pięćdziesiąt jeden przez trzysta trzydzieści pięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zmieniającą uchwałę numer trzydzieści osiem przez dwieście osiemdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia jeden z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę, otwieram głosowanie. Głosowanie zostało zakończone. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie trzynastoma głosami. Dziękuję uprzejmie. W ten sposób wyczerpaliśmy punkt trzeci porządku obrad. Przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. I tak, protokół numer pięćdziesiąt łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z Rady Miejskiej w Sierakowie, która odbyła się w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sali S O K. Czy Państwo radni mają jakieś uwagi lub wnioskują o uzupełnienie treści omawianego protokołu? Nie widzę żadnych głosów w tej sprawie. W takim razie, proszę Państwa, przechodzimy do głosowania w sposób ręczny. Najpierw poproszę Państwa zdalnie o yy, głosowanie za, przeciw lub wstrzymanie się nad protokołem. Czy pan radny Sebastian Tobułka jest za przyjęciem protokołu?
Tak, jestem za przyjęciem protokołu.
Dziękuję. Pan radny Sebastian Szychowiak?
Tak, jestem za przyjęciem.
Pani radna Lidia Kaczmarek?
Jestem za.
Dziękuję. I pan radny Hubert Mikołajczak?
Wstrzymuję się.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Państwa na sali, kto jest za przyjęciem protokołu numer pięćdziesiąt? Bardzo proszę.
Jednogłośnie stwierdzam, że protokół został przyjęty dwunastoma głosami przy jednym głosie wstrzymującym się. Proszę Państwa, w ten sposób wyczerpaliśmy program dzisiejszej sesji. Zamykam obrady sesji. Dziękuję bardzo.